Dobry wieczór, dobry wieczór, kochani. Witam Państwa po raz drugi w dzisiejszym dniu, tym razem przy, przy filmiku energetyce, horoskopie na dwudziestego szóstego września na niedzielę. No i proszę Państwa, bardzo jestem zadowolona. Ja zresztą wcześniej podejrzałam aspekty. Ja akurat w niedzielę jadę na urodziny do, do siostry, więc, więc, więc już aż się cieszę, jaki piękny dzień, jaki wspaniały czas. Co prawda niestety będę miała mało czasu, ale to inna bajka. Ale to nieważne, proszę Państwa. Jutro, znaczy nie jutro, w niedzielę naprawdę bardzo dobry dzień. Tak naprawdę, słuchajcie, nie ma żadnego złego aspektu, więc teraz tak, zaczynamy. O godzinie drugiej trzydzieści sześć księżyc przechodzi do znaku bliźniąt. Co to oznacza? Będziemy bardziej rozgadani, bardziej rozmyślani, przemyślani i w ogóle, w ogóle. Może nie będziemy mogli spać, a jeżeli będziemy na jakiejś imprezie, to powinniśmy być naprawdę bardzo zadowoleni z tej imprezy, więc wow. Proszę Państwa, pobudka też wow. Dlaczego pobudka wow? Bo o godzinie dziewiątej trzydzieści cztery księżyc w trygonie do Słońca, czyli księżyc kobieta, mężczyzna, słońce, czyli co? Dobre relacje, dobry początek dnia, dobre przytulania i inne rzeczy. A jak ktoś nie ma swojej kobiety albo mężczyzny, to księżyc podświadomość, słońce świadomość, czyli będziemy w zgodzie ze sobą, będziemy zadowoleni z życia i nawet jak jesteśmy najgorszymi pesymistami, to zobaczymy urok życia. Idziemy dalej. szesnasta pięćdziesiąt sześć, księżyc w trygonie do Saturna, czyli jeżeli ktoś się komuś będzie miał budzik w głowie, dzyń, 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 trzeba na poniedziałek się przygotować do pracy, no to, to proszę Państwa, przygotowujcie się, no bo poniedziałek wcale taki najlepszy nie będzie, bo Merkury wchodzi w retro, więc z pomyślunkiem będzie gorzej, ale to dopiero powiem przy poniedziałku już na żywo w niedzielę wieczorem. Zresztą teraz też na żywo. I proszę Państwa, siedemnasta pięćdziesiąt osiem, księżyc w trygonie do Marsa, czyli też bardzo, bardzo dobry czas do relacji damsko-męskich i w ogóle do wszelkiego rodzaju działania, więc naprawdę wychodzi super. Z całości czwórka, czyli dobry czas do uporządkowania wielu rzeczy. Z dnia ósemka, czyli też do uporządkowania, do podejmowania decyzji, do takiego rozważnego spojrzenia na świat. No i nie jestem na bieżąco, bo teraz już nie wiem, która niedziela handlowa, która nie handlowa, ale przez internet można kupować, ale właśnie w niedzielę też możecie mieć farta, żeby coś naprawdę fajnego, dobrego, można powiedzieć, wyłowić, tak? I dobrze, kochani, zacznę też od afirmacji, a wy przez ten czas zadajcie pytanie, czy chcecie dark, dark jak na wczorajszy dzień, czy rosyjski, dobrze? Czyli trzy pierwsze osoby biorę pod uwagę, a ja się skupiam na afirmacji, co dla nas będzie ważne, nad czym powinniśmy popracować w niedzielę.
O, kochani, naprawdę bardzo adekwatna do aspektów planet. Z łatwością osiągam wielkie rzeczy. Przepiękna karta. Dobra, rosyjski, rosyjski, czyli kochani, zwyciężył rosyjski, czyli Dark Mansion Tarot, buziaka mu daję. Dziękuję, że mi bardzo dobrze służy. Yy, zaraz, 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 bo włożę go ładnie do pudełeczka, dobrze. Podziękuję mu z całego serca, że jest ze mną. Zresztą nie jedną talię tylko mam, bo nakupowałam więcej. Jedne matowe, drugie niematowe, inne historie. Muszę na jakiejś ładnej karcie zastopować, bo jak wkładam nawet czy do woreczka, czy do opakowania, jeżeli mam, to słuchajcie, żeby tak dobrze energią zawiało, no to teraz zastopowałam na tasowaniu króla pentakli, czyli otwieram się na finanse i na jakiegoś mądrego mężczyznę z prezentem, tak? Więc wy tarociści, w ogóle jeżeli ktoś, bo nie wiem, czy wiecie, czy nie wiecie, bo ja mówiłam w którejś energetyce, kurs tarota jest, jest wolnych chyba trzy albo cztery miejsca na jedenasty, dwunasty, trzynasty, czternasty listopada. Więc jeżeli ktoś by chciał, to proszę się ze mną kontaktować, sześćset osiem sześćset dwadzieścia sześć czterysta pięć. Jest też na mojej stronie internetowej napisany ten termin, a nadal, dalej w kursach jest napisane, co na tym kursie będzie. Więc jeżeli ktoś chce, to tak jak mówię, trzy albo cztery miejsca są wolne, jeszcze na Facebooku nie, nie ogłaszałam. Dobrze, czyli postanowione tarot rosyjski i dzisiaj, proszę Państwa, zaczynam od ba- barana, czyli dwudziesty szósty zero dziewiąty i jako pierwszy baran. Mhm. Dobrze, czyli ja tasuję kartę i pytamy się, pytamy się. Cieszę się, że widzę ulubione osoby, wiele osób znam, które są na czacie. Pozdrawiam Was serdecznie i cieszę się, że ze mną jesteście. Dobra, i tasujemy. Co czeka poszczególne znaki? Baran, baran na niedzielę. Baran na niedzielę śmierć. Oczywiście śmierć nie oznacza śmierci fizycznej, aczkolwiek nieraz przy niektórych kartach może oznaczać, ale myślę, że tu w tych dniówkach to nie ma takiego znaczenia. Natomiast na pewno mówi o tym, że należałoby spojrzeć troszeczkę inaczej na życie, na siebie, a może na jakiś problem, przejść jakąś transformację. Albo transformację, nie wiem, w wyglądzie i niesamowitą fryzurę, już teraz przesadziłam, albo transformację w poglądach. Być może w ogóle na temat śmierci, cmentarza, może przygotowywania się, czy planów na wszystkich świętych będziecie rozmawiać. Natomiast z takich przyziemnych rzeczy zwracajcie uwagę na kręgosłup, stawy, kości. Co dla byka? Dla byka król mieczy. Nie wiem, czy królowej mieczy nie było ostatnio dla byka. Natomiast król, król mieczy, ja lubię króla mieczy, bo przede wszystkim jak gdyby daje nam dobre przemyślenia, intelekt, takie dobre ubieranie swoich emocji w słowa, no i też tak jak gdyby taką konsekwencję w działaniu i dążenie do sukcesu, czyli byki będą dążyć do sukcesu. Ze złych rzeczy to na przykład może być to człowiek w mundurze, więc co w niedzielę w mundurze uważać, że jak będziecie jechali samochodem, żeby się nie rozpędzić, tak? Żeby jakiegoś mandatu od człowieka w mundurze nie dostać. Ale na przykład też mogą być ciekawe rozmowy z mężczyznami, to nie musi być tylko, że z mężczyzną ukochanym, ale w ogóle, tak? Czyli otwierać się na relacje z mężczyznami dla obu płci. Szczególnie takie doznania, doznania intelektualne. Co dla bliźniąt? No bliźnięta teraz będą zadowolone. Dla bliźniąt trójka denarów, czyli karta farta. Ja bardzo, bardzo lubię trójkę denarów. Dla mnie to jest zawsze karta farta, aczkolwiek to jest taka dobrej zabawy, wszystko idzie jak, na, jak trzeba, dużo możemy osiągnąć przez kontakty, ale powinniśmy się otwierać w ogóle na kontakty z innymi ludźmi. Karta farta, czyli za co byście się nie wzięły, będzie Wam wychodziło i będziecie bardzo zadowolone z dnia. Na pewno samego nie spędzajcie. Idziemy dalej, co u raka na niedzielę? U raka karta słońce. No i dla raków powiem bardzo mało, karta słońce to jest karta sukcesu na każdej płaszczyźnie. Nie, nie oznacza nie. Więc znowu, jeżeli macie i wy do załatwienia trudne sprawy, stawiajcie na swoim, jesteście w stanie yy, yy, to zrealizować. Mało tego, będziecie słońcem wszechświata albo słońcem narodu, jak w którejś z Korei, i świat wokół was będzie się kręcił, to wy rządzicie. Dobra, o coś dzisiaj twórczość mam bardzo dużą. Kochani, co dla lwa, co dla lwa? Dla lwa ósemka pucharów. Ósemka pucharów, inaczej mniejszy eremita, czyli lwy w dalszym ciągu należy myśleć na temat swojego życia, analizować popełnione w przeszłości błędy i wyciągać z nich wnioski. Gdybyście się chciały zaszyć w swoim pokoiku, przy ulubionej książeczce, albo coś poczytać, potworzyć, czegoś się nauczyć, może kilka słówek z jakiegoś obcego języka, to na pewno jest to dobry, dobry, dobry czas. Dobrze, co dla panny, co dla panny? Dla panny karta głupiec, czyli w niedzielę bądźcie panny spontaniczne i róbcie głupie rzeczy. Wytarzajcie się w trawie, no może nie w błocie, albo potańczcie na deszczu czy na wietrze, w zależności jaka będzie pogoda. Przebywajcie z, dzieci, z młodszymi osobami albo z dziećmi i po prostu radujcie się każdym dniem i możecie sobie pozwolić na niefrasobliwość, nieodpowiedzialność i głupawkę. Dobra.
W ramach rozsądku. Idziemy dalej, co u wagi? Uwagi są to ostateczne, czyli wagi będą podejmować jakieś ważne decyzje. Wagi będą um, przeprowadzały ważne rozmowy, wagi będą stawiały na swoim. Czyli dobry czas do różnego rodzaju rozmów, dobry czas do podejmowania decyzji, dobry czas taki do rozstrzygnięć, tak. No i jeszcze nieraz sąd ostateczny oznacza rodzinę, tak? Czyli sprawy związane z rodziną będą ważne. Może wizyta, yy, to jest pierwsza rzecz, wizyta na przykład u rodziny albo rodzina u Was, yy, ewentualnie może jakieś wieści ze strony rodziny czy przyjaciół. Co u Skorpiona? U Skorpiona gwiazda, czyli gwiazda, może skorpiony będą w niedzielę zdrowo żyły, brokuły, brukselkę albo bakłażany piekły czy gotowały. To jest pierwsza rzecz, ale w ogóle bardzo dobry czas, bardzo dobry czas, żeby rozkoszować się czasem, bardzo dobry czas, żeby cieszyć się z tego, co macie, bardzo dobry czas do upiększania, bardzo dobry czas do wklepywania drogiego czy niedrogiego, a może naturalnego kremiku i bardzo dobry czas do snucia marzeń na przyszłość. Super. Co u strzelca? U strzelca, kochani, Big Love, dziesiątka pucharów, jedna z najlepszych kart w tarocie, jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe, czyli jeżeli strzelce, bo to dla strzelca, przepraszam, nie wiem, czy się nie przejęzyczyłam, jeżeli dla, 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 dla strzelca dziesiątka pucharów, czyli jeżeli jesteście na przykład w jakimś związku, to umacniajcie związek. Jeżeli jesteście same, strzelce, wyruszcie na poszukiwanie miłości i wzmacniajcie relacje z innymi. Promieniujcie z serca miłością, a miłość zostanie wam zwrócona. Co dla koziorożca? Dla koziorożca, proszę Państwa, karta przeciążenia. No to ja tak naprawdę to po chorobie w pierwszą dłuższą podróż wyruszam, bo będę jechała samochodem godzinę piętnaście minut, więc tak to nie mogłam nigdzie jeździć. No i w zasadzie też nie mogę na razie jeszcze nigdzie jeździć, ale jutro, nie jutro, a w niedzielę jadę. No to ja widzę, że będę trochę przemęczona, tak? Ale mam nadzieję, że inne koziorożce nie będą przemęczone, chyba że sobie zbyt dużo obowiązków na siebie wezmą. Więc koziorożce, no liczcie siły na zamiary. Dobrze powiedziałam, siły na zami- zamiary na siły, czy siły na zamiary? No w tą albo w tą stronę. Nie przeciążajcie się, tak? No i też tutaj taka brutalna, niebrutalna karta mówiąca, zwróć uwagę na kręgosłup, sprawdź, żeby ciebie nie zawiało. Co dla wodnika? Dla wodnika same dobre rzeczy. Trójka buław, trójka buław, karta nowych horyzontów, nowych możliwości, ruszyć tyłek z kanapy i jeździć, chodzić, Spacerować, dzwonić do wszystkich, nowe kontakty nawiązywać, tak? Nie być osamotnionym, osamotnioną, może nawet też jakąś podróż planować. I ostatni znak na dzisiaj, ryby. Co u ryb? Na niedzielę dobra karta, dziewiątka denarów, czyli wszystko powinno iść tak, jak będziecie chciały. Dzień dość leniwy, nie wykluczam, że sobie będziecie dogadzali, czy kulinarnie, czy odpoczynkowo, czy wszelako. Nawet nie bardzo będzie Wam się chciało gadać z innymi ludźmi. Kochani, jeszcze urodziny na dwudziestego szóstego pani Aneta Jędrzejewska, i panią Anetę pewnie znam, mama dwóch uroczych dziewczynek, pani Aneto, jeżeli nie mylę. Tak czy inaczej dla pani Anety Jędrzejewskiej dużo zdrowia i słodyczy, grupa Czary Mary życzy. No i piękna karta dla pani, odzyskaj swoją moc, Archanioł Raziel, użyj swojej danej od Boga mocy i intencji, by zamanifestować błogosławieństwa w swoim życiu. Czyli od urodzin do urodzin powinien być udany rok. Dobra, kochani, to ja kończę w niedzielę wieczorem, może nawet być później niż zazwyczaj, bo nie wiem, o której przyjadę. Chyba że przed wyjazdem z rańca zrobię, zrobię energetykę, żebym później nie była zmęczona, ale zobaczymy, jak wyjdzie. No zobaczymy, jak wyjdzie. Więc na ten czas bardzo Wam dzisiaj dziękuję. Bardzo się cieszę, że tak licznie oglądacie mój kanał. Pamiętajcie o polubieniach. No i w ogóle do zobaczenia, kochani. Pa!